Dzień dobry dnia kolejnego.
Cześć.
Witamy ze Szczawna Zdrój. Idziemy właśnie szukać jakiejś piekarni, żeby kupić sobie coś na śniadanie, a następnie będziemy kierować się na Lubomin i na Trójgarb.
Pogoda ładna. Dzisiaj mamy około 25 km.
Nasze śniadanie i coś słodkiego. I zaraz ruszamy.
Jesteśmy już na szlaku i kierujemy się na miejscowość Lubomin. Podążamy cały czas żółtym szlakiem. Nasza pierwsza górka to będzie Trójgarb. Ostatni dzień. No i idziemy, walczymy.
I tak prezentują się oznaczenia. My kierujemy się na Lubomin, godzina 10, a Trójgarb 2 godziny 10. Pierwsze większe podejście będzie właśnie na Trójgarb. Dzisiaj już jest dość ciepło. Będzie to na pewno najcieplejszy dzień z wszystkich naszych 3 dni. Szykujemy się na upał. Zrobiliśmy zapas wody, przepuściliśmy przez filtr kranówkę i po drodze, jak będzie taka możliwość, to na pewno będziemy uzupełniać. A tutaj z tej strony ładnie widać Chełmiec. Też będziemy dzisiaj tam wchodzić. Póki co Trójgarb czeka. Idziemy właśnie takimi trawami, łąką. Już mamy jednego kleszcza. O, trzeba się sprawdzać nawet na takiej ścieżce. Te trawy są wysokie i nie da rady ich uniknąć. Ścieżka wygląda tak. Trochę alergia mnie męczy przez te właśnie wszystkie pyłki, ale już ostatnia prosta. Trasa ze Szczawna Zdrój do Lubomina jest prosta, nie ma żadnych większych wzniesień, tylko zarośnięta. Jak tu uważać na kleszcze? Nie da rady idąc taką ścieżką. Robimy sobie chwilę przerwy, zrzuciliśmy plecaki. Teraz będziemy iść w takim słońcu, więc może być ciężko. Przed nami Lubomin, a później Trójgarb.
Przed nami widać już Trójgarb. Wystaje wieża tutaj. I będziemy szli tak o. I tutaj Chełmiec, jedna z naszych ostatnich gór. I jesteśmy w miejscowości Lubomin. Teraz kierujemy się na Trójgarb. Cały czas żółtym szlakiem. Upał nam trochę dokucza, trochę będzie nas na pewno spowalniał. Będziemy musieli robić sobie częstsze przerwy na nawodnienie. Powoli do góry. Żółty szlak na Trójgarb od Lubomina jest dość wygodny. Nie ma tutaj krzaków, nie ma tutaj wysokich traw. Droga jest szeroka, bardzo wygodnie się idzie. Można tutaj przyjechać sobie z rodziną. Oczywiście trochę pod górę trzeba się namęczyć, ale to normalne w górach. Wiatru dzisiaj też nie ma. Temperatura jest około 26 stopni w cieniu. I tak sobie idziemy do celu. W drodze na Trójgarb mijamy jeszcze jedną górkę, Lubomińskie Siodło. 624 metry. Nawadniamy się. Przefiltrowujemy sobie wodę.
Wypiliśmy sobie, nawodniliśmy się trochę, no i trzeba ruszać.
My już prawie na górze, a tutaj takie widoki na niziny, a tam już zaraz będzie widać wieżę. I jesteśmy na Trójgarbie.
Znajdujemy się na wysokości 778 metrów nad poziomem morza. Idziemy jeszcze na wieżę, zobaczyć okoliczne widoki, na górki. Na pewno będzie dobrze Chełmiec widać, naszą ostatnią dużą górkę, także idziemy zobaczyć.
Idziemy. Jest to jedyna wieża, na którą wchodzimy na Drabinie Wałbrzyskiej, chociaż ta jedna, jedyna musi być.
Nie wiem, tam chyba Śnieżka jest.
Rzeczywiście widać Śnieżkę nawet. Widać Śnieżkę.
Tam jest Śnieżka.
Wysoka ta wieża. Ale już widać, panorama jest niesamowita.
No, wysoka, wysoka. 50 metrów, chociaż więcej nie.
No i tu jest ostatnia platforma wieży widokowej. Tutaj widać znowu ławki, wiatę. I przed nami tam o jest Chełmiec, na który będziemy zmierzać czarnym szlakiem. Zrzucamy plecaki, zrobimy sobie chwilę odpoczynku. Nawodnić się trzeba. Tam mamy masyw Ślęży. Ładnie to wszystko widać, naprawdę. Dzisiaj widoczność super.
Jesteśmy właśnie na najwyższej platformie i z tej platformy mamy widok na Śnieżkę. Dokładnie tam jest Śnieżka. Więc jak będziecie robić kiedyś drabinę wałbrzyską, to wejdźcie sobie tutaj na wieżę widokową na Trójgarbie, bo te widoki są niesamowite. Schodzimy z wieży. Dzisiaj wieczorem zapowiadają burzę. Trafiliśmy na okno pogodowe. Widać, że tam już coś się chmurzy daleko. My dzisiaj nie chcemy zmoknąć. Ruszamy dalej. Na dole mamy też wiatę. Można tutaj się schować przed słońcem, odpocząć, a może nawet zrobić sobie nocleg. Ruszamy dalej. Teraz będziemy schodzić czarnym szlakiem na Jabłów, następnie będziemy zmieniać szlak na niebieski i będziemy podchodzić na Chełmiec. A tam już z górki kilka gór będzie jeszcze mniejszych po drodze, ale Chełmiec to dzisiaj nasza ostatnia taka wysoka góra, więc już drabina wałbrzyska powoli dobiega końca. Rozejść się. My wchodziliśmy tędy, a schodzimy tędy. Zazwyczaj wieża na Trójgarbie jest bardzo oblegana, a z racji tego, że dzisiaj mamy poniedziałek, to ludzi nie było. Udało nam się coś tam ponagrywać na górze, ale tak jakbyście przyjechali w weekend, no to ludzi jest bardzo dużo tutaj. A dzisiaj na szlaku spokojnie, może z dwie osoby spotkaliśmy po drodze.
Takie poniedziałki to ja lubię.
Przed nami widać ładnie Chełmiec. Schodzimy na sam dół do miejscowości, a potem znowu pod górę, a Chełmiec jest jeszcze wyższy niż Trójgarb. Z tej strony bardzo ładnie widać Chełmiec. Coraz bliżej. Będziemy szli sobie właśnie taką polną ścieżką. Chmury trochę naszły, słońca nie ma. A, pociąg Boguszów-Gorce. Stacja Zachód. Nie kierujemy się jeszcze na stację i nie będziemy szli na pewno czarnym szlakiem na stację. Tylko będziemy zmieniać szlak na niebieski, więc zajmie nam to trochę dłużej. Naszą przygodę zaczęliśmy w Boguszowie i tak samo ją skończymy. To będzie taka jedna wielka pętla. Więc teraz czas na Chełmiec, a potem już w dół do Boguszowa Gorców.
No i jesteśmy w Jabłowie. Idziemy dalej czarnym szlakiem. Zaraz będziemy skręcać w lewo. I zaczynają się trawy. Czyli nic nowego na Drabinie Wałbrzyskiej. A może drzemka na szlaku? Kanapa już przyszykowana. Widać, że tutaj ktoś palił ognisko. My nie tym razem. Idziemy dalej. Tutaj widać ładnie naszą trasę. Będziemy wchodzić na te tutaj dwie górki. Potem tak. No i do góry na Chełmiec. No i potem już w dół. Dwa takie strome podejścia na pewno przed nami. Najgorsze są takie odcinki trasy, gdzie nie ma ani kawałka cienia, żeby się zatrzymać i odpocząć, tylko idzie się w pełnym słońcu kilka kilometrów i lepiej się w takim miejscu nie zatrzymywać. A my będziemy podchodzić właśnie tam. To będzie nasze przedostatnie podejście dzisiaj. I właśnie weszliśmy do miejscowości Gorce. Idziemy dalej czarnym szlakiem. Za chwilę będziemy szukać niebieskiego. Robimy sobie chwilę przerwy w Gorcach pod sklepem. Musimy się trochę schłodzić lodami. Uzupełniliśmy zapas wody, coś słodkiego i ruszamy zaraz dalej. Czas na słodzenie się po tej upalnej trasie. Tymbark prawdę ci powie. Jestem na tak.
Coraz lepiej.
Coraz lepiej.
No, coś w tym jest.
Gorce to nawet taka większa miejscowość, gdzie jest dużo sklepów, można się zaopatrzyć na ostatni odcinek szlaku. Tak my też zrobiliśmy, uzupełniliśmy wodę, mamy wodę uzupełnioną na maksa. Zaraz będziemy wchodzić w las, no i pod górę. I jest nasz niebieski szlak. Już teraz tylko ostatnia prosta.
Także ruszamy do lasu prosto.
Kierujemy się teraz niebieskim szlakiem na górę Mniszek. Nie wiemy, czy będzie tam jakaś tabliczka, bo nie będziemy wchodzić na samą górę, tylko tak jakby przejdziemy bokiem. A szlak wygląda tak. Już jeden kleszcz na nodze był ściągnięty. Trochę błota oczywiście na szlaku jest. Końcówka nie za prosta będzie.
Widać, że tędy też to nie jest za bezpiecznie, ale...
Musiała być jakaś niespodzianka. Same pokrzywy. Całe nogi mam poparzone od pokrzyw. Nie da rady tego ominąć. Tak to wygląda. Takich dróg jak ta nie lubimy. Cała zarośnięta, jeszcze pełno pokrzyw. Jeżyny jakieś wystające. Dzicz wałbrzyska.
4 kleszcze już ściągnąłem przed chwilą.
To była ciężka przeprawa przez te krzaki, trawy wielkie. Pościągaliśmy kleszcze, posprawdzaliśmy się. Przy okazji spotkaliśmy dwóch panów, którzy też robią drabinę wałbrzyską, ale od drugiej strony, od strony Dzikowca. Życzyliśmy im powodzenia, bo to jest dopiero ich początek. 2 dni też zamierzają spać w namiocie. Wszystko mieli na plecach. Teraz jeszcze przed nami dwie góry, przed Chełmcem, Boreczna i Mniszek.
Jesteśmy na normalnym szlaku, w ogóle nie ma traw, także po takim to się idzie z przyjemnością. Bo tamtymi trawami przedzierać się to naprawdę jest masakra. Tyle kleszczy ściągnąłem z nóg, że na całym szlaku chyba nie ściągnąłem tyle naraz.
Tutaj mamy takie widoki na Boguszów Gorce. O, tutaj też ognisko widać palone, prawie na każdym szczycie. Obchodzimy właśnie górę Boreczną, ale nie wiemy, czy będzie tutaj jakaś tabliczka. Obchodzimy ją tak jakby bokiem, bo tak prowadzi nasz szlak. I będziemy się kierować teraz na Mniszka. Tabliczki żadnej nie było. Na Mniszku też najprawdopodobniej nie będzie. Mniszka mamy już za nami, nawet nie było żadnej tabliczki. Jest gdzieś tam, do góry. Nie ma tabliczek, niektóre szczyty nie są pooznaczane. A teraz mamy takie zejście. Na razie żadnych krzaków nie ma i mamy nadzieję, że do końca już nie będzie. Kiepsko są oznaczone te szlaki. Trzeba wypatrywać gdzieś daleko, czy nie ma na którymś z drzew. A jak nie, to sprawdzać mapę i GPS-a. Dalej niebieski szlak, kontynuujemy wędrówkę. Widać Chełmiec przed nami, wieża. Dokładnie tam.
Trójgarb tam na wprost, daleko.
A tam jest Trójgarb.
No, daleko.
Nie wiem, czy to widać na kamerze. To będzie strome podejście, ale po Borowej i Waligórze żadna góra nam nie straszna.
To już ostatnie podrygi i nie ma się czego bać, tak mi się wydaje. Na Rogowcu też nie jest wcale tak lekko. Strasznie długie podejście jest na Rogowiec. Ciągnie i ciągnie i też dosyć strome jest. Na Drabinie Wałbrzyskiej jest takich kilka górek, co się daje we znaki. Człowiek zapamięta takie górki jak Wielki Stożek, Borowa, Rogowiec, Waligóra. To się zapamięta. Chodziło nieraz takimi górkami, ale to Jednak to jest.
Te góry chyba dały nam największy wycisk na trasie. I na pewno je zapamiętamy. Jeżeli będziecie iść drabina, to też je zapamiętacie.
Na pewno zapamiętamy też podejście od Gorców na Mniszka, gdzie jest jeden taki odcinek, że idzie się wąskim szlakiem, bardzo jest zarośnięty, pełno traw i kleszczy bardzo dużo, także będziecie musieli uważać. Zależy, jaką porą będziecie to robić. Wiosna, lato, jesień, więc jak się wyjdzie z wysokich traw, to trzeba zaraz przystanąć, się gdzieś obejrzeć.
Widzicie?
Najlepiej mieć jasne spodnie jakieś, żeby szybko dostrzec. Profilaktyka kleszczowa jest najważniejsza. Jak o kleszczach już tak rozmawiamy, to ściągnąłem jednego. Idzie sobie. Chciałby gdzieś znaleźć jakieś miejsce. Na pewno chciałby się gdzieś wbić i przyssać.
No jak zawsze wychodzimy ze szlaku, wychodzimy z trasy i nie wiemy, gdzie jest nasz szlak.
Zaschnięty już jakiś taki.
No to jest taki niewidoczny. Trzeba cały czas patrzeć na mapę albo się rozglądać, gdzie są oznaczenia, być może gdzieś dalej można znaleźć. Kilka razy zgubiliśmy się na tej trasie, nie ukrywajmy.
Nie są dobrze pooznaczane szlaki, nie w każdym miejscu. Także trzeba się pilnować.
Tutaj akurat jest widoczny, idzie gdzieś w prawo.
I w krzaki nas prowadzi.
Oczywiście w krzaki, ale zaraz tam może się skończą te łąki.
Na pewno, tutaj pewnie przy drzewach gdzieś. Nie wiem, trzeba atakować.
Idziemy. Szliśmy tędy i tutaj, tam na brzozie jest takie oznaczenie, strzałka w lewo. Poszliśmy tam, nie było szlaku, musimy iść łąką po prostu.
O, jest. Jest następny kleszcz, jak ziarenko piasku.
Zaczynamy strome podejście. Jesteśmy już w lesie, już niedługo będziemy na szczycie. Na razie szlak wygląda ładnie.
W ogóle powietrze stoi w miejscu. Jest piekielnie duszno, aż się ciężko idzie, ciężko się oddycha.
Jeżeli chodzi o to podejście, to nie jest ono aż tak bardzo strome, tylko jest długie i to bardzo męczy. Od samego dołu, z miejscowości do praktycznie na samą górę trzeba podejść. My jesteśmy bardzo pozytywnie nastawieni, bo to jest nasze ostatnie podejście. Już czujemy wygraną.
Będziemy oblewać zimną wodą, jak dotrzemy do sklepu.
Mamy jeszcze uzupełnione zapasy wody, ale już są ciepłe, a my musimy się schłodzić.
Najlepiej by było wskoczyć do beczki z zimną wodą. Taki szlak na samą górę, także już naprawdę luksus. Przed nami zaraz będzie mały Chełmiec. 776 metrów nad poziomem morza. Prawie się udało.
To szybkie uzupełnienie zapasów wody.
Nawadniamy się i ruszamy.
Oczywiście na hełm jest 15 minut i jesteśmy na szczycie. Myślę, że sobie tam zrobimy chwilkę przerwy.
Jesteśmy, udało się. Dotarliśmy właśnie na Chełmiec. 851 metrów nad poziomem morza. Jest to drugi najwyższy szczyt Gór Wałbrzyskich. Udało się. Jesteśmy zmęczeni, ale zadowoleni. To było nasze ostatnie takie strome podejście. Teraz już będą tylko zejścia i jeszcze będziemy mieli kilka szczytów, ale to akurat będą szczyty na zejściach. Więc można powiedzieć, że to jest koniec. Udało nam się, już czujemy po prostu to, że daliśmy radę. Tutaj mamy taki wielki krzyż postawiony na Chełmcu.
No.
Oczywiście miejsce do siedzenia, jest wiata.
Pończoki nawet tam są.
Chełmiec też jest bardzo znaną górą, bardzo dużo turystów tutaj przyjeżdża. Ognisko nawet się pali. Taki upał. My ognisk nie rozpalamy, nie potrzeba nam tego. A tutaj jest wieża widokowa na Chełmcu. Miejsce wyznaczone na ognisko. Wieża jest zamknięta. Ma jakieś wyznaczone godziny.
To chyba kiedyś było schronisko, mi się wydaje. Jest taka tabliczka PTTK, coś tam, ale ciężko rozczytać to.
Tak oto wygląda Chełmiec. Nie mamy tutaj żadnych widoków. Możecie wejść sobie na tą wieżę widokową.
Wieża widokowa jest czynna w piątek, sobotę i niedzielę od godziny 10 do 18 i wstęp jest wolny. To akurat fajne, że nie trzeba płacić. Także można widoczki za darmo popodziwiać. Jeżeli jest ładna pogoda, to wieża jest otwarta, a tak to jest zamknięta. Jak jest deszcz czy coś, czy burza, to w złych warunkach pogodowych jest zamknięta.
No i schodzimy sobie potem tutaj zielonym szlakiem na Boguszów Gorce. Trzeba coś przekąsić po takim wymagającym trekkingu. Jest tutaj kilka miejsc wyznaczonych na rozpalanie ogniska. 4 albo 5. Wiata też bardzo fajna. Można się schować przed deszczem czy słońcem. A my wracamy zielonym szlakiem. Jeżeli byście się kiedyś wybierali, pamiętajcie, żeby brać jak najlżejsze plecaki. Ja miałam ponad 11 kilo.
No, około 13-14, to też nie jest tak źle z namiotem.
Z nagrywaniem nam zajęło to 3 dni.
O,
O, zobaczcie, kogo mamy na drodze. To był zaskroniec. Też każda pora roku jest inna. Inaczej do każdej pory roku trzeba się przygotować. Naszą zmorą tego trekkingu były na pewno kleszcze, które nam dokuczały. Mieliśmy momenty kryzysu, jak były krzaki, po których trzeba było przejść, a potem ściągać te kleszcze. Teraz wchodzimy sobie spokojnie na Boguszów. Pociąg mamy za jakieś 2 godziny, więc nie musimy się śpieszyć. Powoli na dół.
I właśnie jesteśmy na przełęczy Rosochatka, 710 metrów nad poziomem morza. Mamy do Boguszowa jeszcze 45 minut. Już jesteśmy prawie na dole, widać pierwsze zabudowania. Nawet sprawnie nam to zejście poszło. Trochę nas stopy bolą, ale to normalne po tylu kilometrach, które przebyliśmy. I to w takich warunkach, po takich kamieniach, różnych kamykach, błotach, to mają prawo nas boleć.
Można troszkę ponarzekać na stopy, że bolą.
I jest już widać naszą stację kolejową Boguszów Gorce. To tutaj zaczynaliśmy nasz trekking i tutaj kończymy. Znajdujemy się właśnie na peronie w Boguszowie. Z tego miejsca zaczynaliśmy i z tego miejsca chcielibyśmy się z Wami pożegnać. Za nami ponad 75 km. Pokonaliśmy ponad 3,5 tysiąca przewyższeń.
Udało nam się to zrealizować w 3 dni, tak jak sobie zakładaliśmy. Pogoda nam dopisała, chociaż było bardzo duszno na podejściach, ale daliśmy radę.
Na początku przywitał nas deszcz, później wyszło słońce. Burze zapowiadają na dzisiaj, więc udało nam się uniknąć tego. Więc nie ma co narzekać. Jeżeli chcecie ruszyć na szlak, to polecamy. Przygotujcie się do tego dobrze. Niby niskie góry, ale bardzo wymagające. Pamiętajcie o tym. Strome wejścia i strome zejścia dają się we znaki.
Na pewno musicie przygotować sobie bardzo wygodne buty, które macie sprawdzone, wiecie, że was nie zawiodą, nie będziecie mieli odcisków. Bardzo ważny jest plecak, lekki w miarę, żeby był.
Przede wszystkim pamiętajcie o dobrym nawodnieniu, bo tutaj na szlaku nie ma dużo źródeł wody.
My tylko spotkaliśmy jedno źródełko, z którego pobraliśmy sobie wodę. Drabina bardzo nam się podobała, widoki są na pewno bardzo ładne, nie będziecie zawiedzeni. Polecamy taką trasę sobie zrobić, przygodę Drabina Wałbrzyska.
I co tutaj będziemy dużo mówić. Dzięki za wspólną przygodę. Widzimy się w następnych odcinkach.
Widzimy się w następnych odcinkach. Jeżeli Wam się odcinek podobał, możecie zostawić coś od siebie. No i zapraszamy na kolejne nasze przygody. Do zobaczenia na kanale. Cześć!
Trzymajcie się, cześć!